W kolejnym filmiku na moim kanale i nikt się tego nie spodziewał, a dzisiaj jest będzie Minecraft. Mam tutaj stajnię, zrobiłam parkura. Na samym koniec filmiku go przetestujemy, bo ja go nie umiem. Pokażę wam stajnię. Tutaj Zenek, czyli Enderman, coś tam dziury porobił. No, Zenek, nie wiem, gdzieś on tam łazi. Ja mam to. Żartujecie sobie? Te dwa debile, za przeproszeniem, weszły do stajni. Dobra, ja je idę bić. Ale to było już poza kamerą. <clears throat> Dobra, Kleofas. Już nie będziesz się bał tych debilów skończonych, czyli tego szkieleta <clears throat> i tych zombie. Czemu ja latam? Dobra. Zamknąć te? Zamknąć. Dobra, ogólnie tutaj jest mój chłopak. Co ty robisz? Teraz na pasztet idziesz. Na rzeź. Ej, w następnym odcinku buduję rzeź. Co na to? Oczywiście. Robię rzeź. To jest Zenek. On umie piękne piosenki robić, śpiewać, więc ja wam zaraz zademonstruję. Raczej Zenek. Śpiewał i tylko głową się do nas odwróć, bo... O, idealnie. Jezu, co mi się tutaj włączyło. Śpiewaj. Konik! Z drzewa koń na biegunach. Świetna zabawka to mała huśtawka. Pięknie, Zenek, naprawdę. Nawet nie jestem pewna, co Barbara śpiewała. Jak śpiewałeś z playbacku, to od razu lecisz na pasztet. Raczej króliki idą na pasztet, ale ja tych królików nie mam. Fa, fa, pu, pu, fa, fa, pu, pu. Idę spać. Sen, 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 sen. Dobra, wyspałam się. Mam nadzieję, że nie ma Zenka. Zenek, jesteś tu. No kurde! Nie ma do mojego parkura wchodzić. Ktoś weszedł do... Później to załatwię, tam jakiś pająk wszedł. Nieważne. Tutaj są pająki, ogórki, tam są zombie. Nie, już nie ma tych zombie. Super. Zenek chyba nie ma Zenka. Zenek gdzieś tam polos, czyli Enderman mój. Zenek jest. Ja widziałam, że ktoś się teleportuje. Zenek, ty miałeś po mleko iść!
Masz to mleko, gówniaku? Gdzie ty jesteś, Zenek? Masz to mleko? Ach, nie ma mleka, poszedł znowu po mleko. Nieważne, tutaj mamy osiołki, to jest Kleofas i Klewcia. Ogólnie tylko osioły mają imię. Tam jest Kleofas, tam jest Klewcia, a tu jest Barbara. Ogólnie Barbara siedzi w piwnicy, bo zaczęła z niej ścieknąć woda, ona jest jakby rękawiczką. <laughs> I zaczęła z niej cieknąć woda, ale ona jest w łazience. Czy Zenek się zamienił w konia? Bo ja widziałam, że się jakiś koń teleportuje. To byłeś ty. Idź na pasztet za chwilę. Dobra, nudzi mi się, więc zbuduję rzeź. Muszę wziąć wszystkie materiały. Wezmę to. Miecz się na pewno przyda. <clears throat> To się przyda. I żeby było tak mrocznie, żeby było tak mrocznie. To weźmiemy mięso konia. Gdzie jest tu gdzieś konia? Mięso. Nie wiem, które jest to mięso konia. Poczekajcie, zobaczę, które jest mięso konia. Naszą ofiarą jest ten oto koń. Co się drzesz? O, takie jest mięso konia. Dzięki. Ha. Ważne. <laughs> Rzeź będzie mniejsza niż stajnia, bo stajnię budowałam 10 minecraftowych dni. Nie, 4, bo jestem taki haker, że ja to w sekundę mogę zbudować. Ogólnie ten cały świat jest płaski, bo jak są takie biomy różne, to ja nie lubię drzew. Bo ja chciałam mieć taki fajny teren, a ja nie lubię wygładzać drogi i ja bardzo nienawidzę drzew rozkopywać, więc no. Słyszę jakieś dźwięki, że mój królik coś tam odwala, ale to mnie teraz nie interesuje. Chyba wczoraj albo przedwczoraj miskę rozbił, więc bawi się jakąś plastikową miską, co jej dałam. Dobra, to ja sobie buduję, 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 buduję. To będzie trochę... No czemu reklama? Mamy drugą ofiarę. Tą ofiarą jest Grażyna. Bo przedstaw się, Grażyno. To jest Grażyna Sinowska. Ona już sama idzie na tą rzeź. XD. Już nie wyjdziesz, przykro mi. Pięknie, ten piękny prostokąt tam trwa zbudowany. Nie wyjdziesz, Grazia. Nie wyjdziesz, Grazia. Co za pasztet! Jak ma rzeź wyglądać? Także...
Także po prostu taki domek, tylko że jest miejsce dla konia, można go przywiązać, <laughs> można go zabić i zrobić mięso. Co? Moim zdaniem nie będę tutaj robiła tego, no, nie będę robiła podłogi, bo nie chce mi się. Jak robiłam w tej stajni podłogę, to trwało wieczność. Budowanie ściany w moim zdaniem jest kosmicznie łatwe, bo budowanie podłogi się tak przedłuża, że w jeden minecraftowy dzień tego się nie da zrobić. Jezu! Nie da się tego zrobić w jeden minecraftowy dzień, jak mówiłam. No. Granie jedną ręką jest okropne. Jedną ręką muszę trzymać telefon, drugą grać. I to jest okropne, dlatego tak robię dużo cięć. <coughs> Jezu! Jak grałam w Minecraft, to ciągle były reklamy. Non-stop były reklamy tego Max Masters. To się nazywa. Po prostu non-stop. Na przykład postawiłam sobie ten blok, reklama. Usunęłam sobie ten blok. Reklama. Nie pytajcie, czemu te drzwi są tak krzywo, po prostu je tak ustawiłam. Jak robicie dach albo podłogę, nie, lepiej dach, to ja tak zawsze robię. Może to będzie słaby dźwięk, bo muszę... Będzie pewnie słaby dźwięk. Ja tak robię. Właśnie i tak dalej, o. Właśnie tak. I to jest taki przyjemny bardzo sposób, żeby tą podłogę zrobić. To jest bardzo przyjemny sposób. I ja to zawsze robię tak. No Jezu, czemu mi się usuwa? Ja wyszłam z tej gry na chwilę dosłownie. A tu już jest noc. Ten sen V2. Na moje oko, jak się śpi w Minecrafcie, to ta noc według człowieka, perspektywy człowieka trwa 2 sekundy. Wiecie co, poszłam sobie w Minecrafcie na króciutki spacerek. Co tu jest? <gasps> Ej, ten dom już jest zbudowany! Ej! Rzeźnia. Tylko to jest ciemno jak nie powiem gdzie. Ogólnie to jest druga część, jakby nie druga część filmową, którego dodałam. To jest pierwsza część, ale ja dodałam, znaczy ja jeszcze nie dodałam. Ja zrobiłam filmik z tego właśnie, z Minecrafta. Zmontowałam go i go usunęłam. I z Film Market, czyli z tego, co ja montuję, tylko usunęłam przez przypadek.
Ach, więc moja inteligencja jest na poziomie, nie wiem, jakiegoś małego dzieciaczka. Zrobiłam trochę dziur. Tu są chyba 3 kratki i już jest bedrock. Ja nie wnikam. Nie da się przepalić skór konia. Ach, ja jeszcze nie jestem wyłączona z tego Minecrafta. Idziemy po naszą ofiarę. <laughs> Która... Koniki, chodźcie, jak was tego pogłaskać moim mieczykiem. Gdzie jest mój mieczyk? Ja go tam zostawiłam. Chodźcie, chodźcie. Znaczy, nie pogłaskam ich tam, pogłaskam ich w rzeźni. Mój Zenuś ciągle tutaj siedzi. Jakby jak ja to nagrywam, to ja widzę, że to ma tylko minutę. A dla mnie, a ja to budowałam jakieś 3 Minecraftowe dni. Przynajmniej. Potrzebuję jakiegoś brzydala totalnego. O, ty jesteś brzydki. Chodź, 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 chodź. Będzie fajnie, zobaczysz, zobaczysz, będzie bardzo fajnie. Chodź. Czy on się domyślił, że idzie na rzeź? Teraz run. Czemu ja w nocy będę go <clears throat> rzeźnikowała? Zenek, jesteś! Jak ja się dawno nie widziałam się. Ma, będę już rzeź nowego konia. Zenek, idź mi po mleko! Dalej z tym, dalej tego mleka nie masz. Jak mi tam wlazłeś, to ci nic nie powiem. Wypieprzaj, Zenek, po mleko, bo jeszcze go nie masz. Wypieprzaj po mleko albo koniec z tobą. O, już koniec z tobą, trudno. Trochę może to być trochę takie kidowe, ale oglądam Vito i Bella. <laughs> Bo nie mam co robić. Chodź, szkapo. Idź na rzeź. Chodź. Zmieścisz się? Zmieścisz się? Zmieścił się. Dobra, idziemy tutaj. Chodź. Szkapa! Właź mi tu! Może szkapa nie weszła tam, gdzie miała wejść, ale i tak... Dzięki za skórę. Dzięki, dzięki, dzięki. Teraz trzeba to przypalić jakoś. Niom, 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 jakie piękne mięso. Nie no. A tutaj. Piękne mięsko. Tak jak obiecałam, idziemy robić parkura. Wszystkie dzieci nasze są. Zenek, śpiewaj! Konik! Z drzewa koń na biegunek. Świetna zabawka to mała huśtawka. O, piękna huśtawka!
Dotarłam. Na razie Oskar. Szereg, dawaj Oskara! Dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli wam się spodobało, dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie ten kanał i dzwońcie dzwoneczkiem i tyle. Ja idę to montować. Nara!